Codzienna, biurowa rutyna. I tak przez 8 godzin? Ale nie w Kropliczance.
Kropliczanka, welcome to.
Totalne biurowe szaleństwo z TheOffice.pl. Maraton 1 maja w Comedy Central.
17:15. Robię.
Jedzie ci to tyłkiem?
Czujesz to?
Tak. Ale nie bój się. Zwierzęta mi nie ufają, bo pachnę jak nic. Grzeczny skunks. Dosłownie nic.
Dobra komedia jest jak perfumy.
Upojne, co nie?
Ma warstwy.
Czujesz? Skunks, psia kupa i ketchup. O tak.
2,5 oraz Teoria Wielkiego Podrywu. Od poniedziałku do piątku od 20 w Comedy Central.